Witajcie u Krisa w ogrodzie. Dzisiaj dodałem film, jak tutaj właśnie ja gospodaruję wodę taką deszczową. Opowiadam i mówię, także zachęcam Was do oglądania pełnego filmu. Link zostawię Wam do pełnego filmu u dołu tego shorta. Także zachęcam Was do oglądania pełnego filmu. A tutaj można powiedzieć tylko taki, nie wiem czy skrót, ale powiedzmy takie powiadomienie Was, że jest już nowy filmik z tej serii u Krisa w ogrodzie. Także zachęcam Was do oglądania pełnego filmu, jak i wcześniejszych filmów, które są na kanale. To dzisiaj na tyle. Oczywiście, jeżeli Wam się podobał taki skrót, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju kanału. Także dzisiaj na tyle. Dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.